Pierdolę. Jak te laty.
Ty, co to jest? Czekaj.
Sucho, chuj.
Wódka lata. O panie, ja!
Ojojoj.
Chłopaki musieli się.
Patrz, co tam jest.
Patrz, zaraz bok będzie.
Ale nie przy takiej prędkości, bo na dach może wyjebać.
Co ty?
Może wyjebać dach.
Może wyjebać, jak złapie asfalt.
Odbijaj!
Bo tu nie jest tak bardzo ślisko, zwolnij trochę.
No.
O panie.
Proszę.
Nagrałeś to?
No. Chodzą mnie chuja, wszystko widać.
Patrz, nie jest ślisko.
Nie. Bo nie może być.
Jak się Elka patrzy, kurwa, co jeździ.
<laughs> To grudnie, jak się patrzą chłopaki.
Ty, coś mi kurwa luz złapało.
Może kabel ściągnęło.
Może koło?
Czuję, patrz. Nie?
Dawaj, wysiądziemy, zobaczymy.
O, widzisz, to
Ojoj, jeszcze podok.
Nie, chyba. Czy mi się zdawało tak?
Może się zdawało. Co? Ryja, kurwa.
Dobra, siadaj.